Drzwi otwierają się.
Firma HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom prezentują dom na start bez kredytu.
Siemaneczko, witamy. No i tak, leje. Nie pada, tylko leje. Także nawet,
Nawet nie ma takiej opcji.
nawet się nie wybieramy na robotę, bo, bo jest masakra. Także spijamy kawkę i myślimy, co tu robić. <laughs> No i tak, korzystając z chwili czasu, robimy małe porządki. <laughs> Także ogarniamy sobie, no i lecimy gdzieś. Może w góry, tylko teraz to nic nie będzie widać. Bo jest strasznie. Bo jest brzydko, no. Najlepsze to buty mam w
Elegancko.
samochodzie.
Ja mam buty tu.
<laughs> Trzymaj się mnie, a wylądujesz w zimę w klatce. <laughs> Ciągle pada. Jaja będą jak nie ma tych butów to. Mówię, jaja będą jak tych butów nie wziąłem. Ale jest prawdopodobieństwo, że się wysypały wczoraj z torby. Wiedziałem, że się przyda. Kierunek Katowice. Mamy dwanaście kilometrów, siedemnaście minut ponoć. I na pomarańczowo znaczy się, że korki będą.
No dobrze.
Co?
No dobrze.
No niedobrze. No, żeś wejdź.
O, znowu twój bus.
<laughs> Kurde, to prześladuje nas.
Nie ma.
Dobra, lecimy. Powiedzcie, z czego ta melodyjka, bo to często leci na weselach, o ile dobrze kojarzę. Przemek tak samo, ale to jest jakaś przeróbka jakiejś, yy, no, jakiejś piosenki takiej, nie?
To dobrze, owszem, właśnie dałeś zgwałcić się kobrze.
To, że, to, że, to, że była taka łatwa, to nie wina dwa a dwa.
Trzy zeta za godzinę każdą.
Trzy złote?
No. C cztery minus dwa. <laughs> Lepiej zapamiętaj, bo ja już kiedyś szukałem ostro. W ogóle poleciałem do Warszawie. Poleciałem do sklepu, polatałem, a w ogóle nie zwróciłem uwagi, jaki kolor, jaki, yy, jaka cyferka, nic. A tam trzy piętra, w ogóle nawet nie wiedziałem, na jakim piętrze tak naprawdę samochód zostawiliśmy. To jeszcze z Iwoną, ty.
No.
Yy, I mieliśmy zastępczą Toyotę, dostaliśmy nówkę sztukę. Nie wiem, trzy tysiące kilometrów miała przejechane. Myśleliśmy, że nam gwizdły w ogóle, wiesz.
Ale jazda.
<laughs> W wybranych sklepach można kupić maseczki ochronne. O! Poziom zero. Czyli no, <laughs> jesteśmy na poziomie zero. O.
Mówi?
Zobacz, tam chłopaki już dzielą.
Co?
Tam chłopaki już dzielą łupy. Masakra. Ja pamiętam czasy, co tu się działo na dworcu. I do, na giełdę komputerową się latało. Przeróbki tych PlayStation robiło. Płyty pirackie. Ale no masakra była to. W każdym kącie było, były jakieś ćpuny i wtedy to było na hicie rozpuszczalnik i te kleje, nie?
O.
Kurde, to było. Przejść z dworca na, na tą giełdę, żeby nie stracić fantów, to <laughs> masakra.
Czekaj, jeszcze nie...
Ta kurteczka? No spoko. Tylko wiesz co, ja to nie lubię, jak są niepodwijane tutaj.
No właśnie.
<laughs> Co chodzi? O. Te, dawaj na Euro A G D, zobaczymy, czy jest ta kamerka. Ostatnio nowością. Szukamy kabla, bo chcemy podłączyć yy, telefon pod telewizor, nie? Telewizor jest wiekowy trochę, także nie ma przez Wi-Fi połączenia. Yy, w Euro A G D byliśmy, ale to tak po kablu się nie da. Zwyczajnie musi być jakieś coś, także akurat im się to skończyło. No ale może coś tutaj znajdziemy, nie? Dobrze by było, bo Netflixa mam, to by zawsze coś oglądnął. Przemo, co?
No, patrzę się.
Forever. Idziesz?
Idę chyba.
No to idziemy. Szkoda, że ma tu takie usztywnienia, nie lubię, wiesz?
Aha.
Znaczy nie lubię. Tak wolę, tak jak tu jest taka luźna, ale przymierzę, może mi się odwidzi.
No ale wiesz, tu masz pewnie kacze pierza.
Fajna jest. Fajna, ale fajna.
Ja tu kurteczkę kupiłem. Tą co w robocie mam. Jest z kaczym pierzem, to jest tak cieniutka. Można ją zwinąć w taką kulkę.
No.
A jest naprawdę cienka, nie? I ciepła.
No jest tam takie jakieś.
No tak, widzisz? Kaczkowe pióra.
No.
Chyba za głęboka będzie. Chyba za głęboka. No jeszcze bardziej kwadratowa. Czarna lepszejsza. I tak się nie ma takich tych rogów. Nie jest taka głęboka, wiesz co chodzi? To jest fajna.
No.
Tylko ciekawe, czy to też jest y, w promocji. Pamięta, też jest w promocji?
I zobaczymy. Nie, niestety nie, ale kosztuje pięćdziesiąt dziewięć ponownie.
pięćdziesiąt dziewięć?
Tak.
Szkoda.
Hmm. Ewentualnie jeśli pana interesują takie czarne, to ewentualnie taka jest jeszcze taka, ale więcej na drucie.
Nie, ta jest fajna. <laughs>
A, rozumiem. No niestety.
Tamta też, bo w sumie to jest to samo, nie? Tylko tamta jakaś taka kanciasta.
Yy.
Nie, ta, ta niebieska.
Aha, no to jest podobny fason, ale niestety no.
Granatowa. No.
Niestety jeszcze się nie przeceniły.
O, a to?
To?
To na sam dole.
To jest przecenione. Z tego strony sprawdzę.
O, a to zaraz jeszcze przymierzę to. Przepraszam, czapeczki z daszkiem jakieś macie?
Nie, niestety aktualnie nie.
Dzięki.
Tutaj takie dwa modele zostały.
O, nie. To już totalnie odpada. pięćdziesiąt dziewięć złotych, zobacz, taka skropa. Słuchajcie, skropa trzydzieści dziewięć zeta. Kurde. To jest taka, no, bardziej taka deszczówka, wiatrówka, ale za trzydzieści dziewięć zeta do butów mi pasuje.
No.
<laughs> Przemek grubo poleciał, od razu dwie kurtki. Pani się pytała, czy chce torbę, powiedziałem, że nie, to podrzucę koledze, nie będę musiał nosić. <laughs> Ty, no ale taka kurteczka z cztery dychy, powiem wam, przeceny są normalnie kosmiczne.
Dla tej
Tylko wszystkiego akurat tego, czego e, nie potrzebujemy. <laughs>
Właśnie, przeważnie.
No ale za cztery dychy kurtkę kupić, no to... No kurtka to może za dużo powiedziane, ale tak na jesień, wiosnę nieraz jest taka, o taka jak dzisiaj pogoda, to jest idealna, nie? Jak e, byśmy gdzieś uderzyli, to ma w czym chodzić.
Tu są fajne ceny.
Ale czapki, wiesz co, ja tu patrzę za czapkami, bo potrzebuję czapki. Gdzie Wania z drungiem za pociągiem. <laughs> Ty, zamknięte.
Uuu, o.
Nie wolno nam wchodzić.
Jedziemy, nie jedziemy tam.
Jak teraz wejść?
Ja się na wracamy, jedziemy do
Ty, no nie ma tu jakiegoś elektrycznego. Bez kitu, jakbyśmy podłączyli ten telewizor, to byłoby dobrze. Idź na dół. Ja ci rzucę kamerkę.
Okej, tam?
Zobaczymy, no, co się nagra. Złapiesz?
Złap.
Bez kitu, że tak fajnie by się nagrało?
Za szybko chyba
Nie, byłoby. Papa Diego jemy, co?
No.
Papa Diego? Dzisiaj jest środa. Średnie burrito w cenie małego. Lub grande burrito w cenie średniego. Niestety nie da się na miejscu zjeść. Jest kibel. Dobra, to nic nam nie zostało, jak znaleźć sklep jakiś elektroniczny, co nam to podłączą. Albo ty zadzwonię do tego gościa, co ten telefon dzwoniłem.
O.
Może on będzie miał taki kabel.
Drzwi otwierają się. Kabina jedzie w dół. Drzwi zamykają się.
Idziemy po zakupy. Deszczyk pada, także idealnie na przetestowanie e, kurtałki, a ona powinna być idealna na taką pogodę. Ale zobaczcie, co jeszcze teraz dopiero odkryłem. Tu gigantyczną kieszeń. <laughs> Są tutaj dwie i tu jeszcze taka potężna, nie? Krata browara by weszła spokojnie. <laughs> Przemo się śmieje. Zobaczcie, miałem drzwi otwierać. Widzicie to? <laughs> Ale wielki. Ty skąd się biorą takie wielgachne? W ogóle jakieś te nogi ma pokrzywione. Dobra, bo skoczy to się...
Pokrzywione. Cicho. Cichutko, muszę cię ujrzeć.
Jak rzuci się na ziemię, to się... Robimy eksperyment. <laughs> Łyżka cappuccino i łyżka kawy. Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. No i mleczko. I woda. <laughs> Robimy eksperyment. <laughs> Łyżka cappuccino i łyżka kawy. Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. No i mleczko. I woda. <laughs> Powiem wam, kawka super. E, dziwne, bo cappuccino jest o jakim smaku? Waniliowym, a kawa smakuje jak orzechowa. No i tak, dzisiaj będą grane, grane łódeczki ziemniaczane. Także robimy w piekarniku. E, udało nam się zdobyć coś, czego nie musimy obierać. <laughs> A, je, a jest jak ziemniak. No, a nie frytki.
Nie wróć.
No i można w piekarniku. Dobra, to rozgrzewamy dziada. Dobra, pokaż. Trochę oleju damy. Nie mamy pędzla, by to trzeba by rozsmarować. Papierem weź rozetrzyj. I ustawiamy sto osiemdziesiąt z termobiegiem. <laughs> Co?
Stawił się, kurde, na wojnę.
Ja chcę pokazać. Zaopatrzyłem się w kubek. <laughs> W kubek będziemy testować każdy po kolei. Z sosem gulaszowym, z sosem bolońskim, w sosie serowym, w sosie, nie, puree z ziemniakami, ziemniaczane z boczkiem i puree ziemniaczane z warzywami. I mięsem mielonym. Powiem wam, jestem zaskoczony, naprawdę te, tego próbowałem i jest dobre. A ty, to tak było, czy tak?
Obojętnie. Nie, tak.
Nie, tak. Uuu.
Dobra.
Środkowa to tu. Dobra, zamykam. dwadzieścia minut. Powiem wam, łódeczki z Lidla naprawdę bardzo dobre. Trochę dłużej przetrzymaliśmy. Myślę jeszcze jakby pobyły, też by nic się nie stało. Ale dobre. Do tego buraczki, kurczaczek i bardzo ostry ketchup. <laughs> Ostry jest to?
No. No i lecimy z komentarzami. Mateusz Siwek, kolego proponuje serwis Staśka. On w pakiecie premium zrobi autko Lux. Spoko, masz kanał, jestem budowlancem, jeszcze dużo się uczę. Twój kanał pomaga. Pozdrawiamy, naprawdę cieszy nas to, budujące są takie wiadomości, że czerpiecie z tego. Maciej Durmaj, a propos ciastek budżetowych, w końcu bied jest w nazwie sklepu nie bez przyczyny, nie bez przypadek. Pozdrawiamy, no nie, akurat my kupujemy w Lidlu, to nie była Biedra. W R, kurczę, ostatnio aż czekam na film, fajna formuła, pozdrawiamy. Boris i cyk, teraz ja pierwszy, siemaneczko i pozdro chłopaki, pozdrawiamy. Szybki, szybki, pozdrawiamy, Wiktor S. Witam, ja napiszę tak, nieważne czy ktoś jest pierwszy, drugi i tak dalej, nie o to w tym chodzi, ważne, że obejrzymy, co majstry robią, każdy z nas coś dla siebie wyciągnie z tych filmów. Uczy, uczymy się przez całe życie, pozdrawiam. Pozdrawiamy. Grzegorz Kalbarczyk. Witam, a te pręty wzmocnienia pod oknami to jaką, jakie mają zadania? Pytam z ciekawości, ja się nie znam. Chodzi o to, żeby nie, nie, nie pojawiały się takie pęknięcia w rogach, nie? Yy, może wam kiedyś pokażę teraz yy, w naszym domu, w którym mieszkam. Takie pęknięcia są, yy, tam nie jest gazobeton, tylko yy, jeszcze suporeks był, tak? Tam dwa mury są, yy, tak jak kiedyś się budowało, no ale tych prętów się nie dało i, yy, no i są pęknięcia, nie? W środku nie widać, no bo wiadomo, jest drugi mur, tam drugi mur jest z cegły, ale ten pierwszy mur strzelił tam, no. Mm. Karol Cieszy, znowu super film, pozdrawiam. Pozdrawiamy Dariusz Maciejewski, pozdrawiamy Michał W, pozdrawiamy Michał Budowlaniec. Skąd jesteś, z jakiej miejscowości? Pozdrawiamy, mieszkam na Sydole, koło Zwolenia, jestem, pochodzę z Tychów, urodziłem się w Tychach. Grzegorz Krzemiński, będzie pogoda, będzie wieniec, pozdrawiamy. Szwajcar, pogoda was nie rozpiesza, pozdrawiamy. Remigiusz E U, będzie jakaś seria prac bardziej merytoryczna, żeby była jakaś ciągłość. Pozdrawiamy, będzie, będzie. Jak będziemy tylko budować coś innego, czego już nie pokazywaliśmy dwadzieścia razy, będą takie filmy. Mm. Paweł Król, a co mają dać te pręty? Możesz coś powiedzieć? Już powiedziałem. Rajman Nowak, siemanko, pozdrawiamy. Kaziu czterdzieści cztery, planujesz jakiś dom z ceramiki albo ze stropem lanym? Pozdrawiamy, tak, w następnym roku będziemy budować takie domy. Łobuz osiemdziesiąt trzy, pozdrawiamy. Konrad zero szesnaście P L, hej, ciągle się zastanawiam, czy to coś naprawdę daje, pozdrawiamy. Michał Śnieżak, pozdrawiamy. Golko sześćdziesiąt dziewięć, Przemo, ten szary polar, co, co to jest za firma? A powiem Ci, nawet nie pamiętam, w jednym sklepie się za, yy, <clears throat> ubieramy. W Zwoleniu, nie? Mamy taki jeden sklep i tam nam robią od razu te loga, to wszystko. Adam Czaja, czy Twój projekt będzie dostępny za trzy lata? Pozdrawiamy! No prawdopodobnie tak, no czemu miałby nie być? Nasze projekty są już z warunkami technicznymi na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, także Może nie wymyślą nic przez te trzy lata. Jak, jak wymyślą, no to po prostu się e, no, dostosuje ich ty-, i tyle, nie? Michał Ślęziak, pozdrawiamy. Andrzej Pałgan, hej, dziś chyba pierwszy, pozdrawiamy. Tomasz sześć, jak jest w projekcie wymiar okna dziewięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt, to taki otwór robicie, czy poszerzacie trochę? E, z wysokości robimy pięć centymetrów, e, tak jakby niżej, e, uwzględniamy parapet i takie rzeczy, a z szerokości trzy cztery centymetry szersze robimy na pianę montażową, prawda? Cezary Michałek, pozdrawiamy. Łukasz W. U mnie się wydaje, że to gówno... <laughs> A mnie się wydaje, że to gówno daje. Pozdrawiamy. Mhm. Mysza odzwonię. Pa. O, dobra, bo tu jeszcze dokończymy i... A mnie się wydaje, dobra. Sławomir Lisiewski. No i się nie dowiedziałem, jak blokowaliście rury kanalizacyjne przed wypornością. Pozdrawiamy. Tłumaczyłem to na filmie, także e, następny film, po tym jak zaczęliśmy robić i mówiłem o tym blokowaniu w następnym filmie, bo nie zdążyliśmy w ten dzień, czyli raczej prawdopodobnie z poniedziałku, nie? Wczoraj poleciał film. Mm, a już nie pamiętam, powiem wam, pogubiłem się. Ale w następnym filmie, po tym co mówiłem, że, że to było, to, to, to mówiłem, tłumaczyłem, tak? E, także co, mamy godzinę w pół do piętnastej. Zjedliśmy obiadek, posprzątaliśmy. No i nic, trzeba coś na komputerze porobić, film złożyć. Zaraz będzie ciemno i tak wygląda dzień w delegacji, jak nie da się robić. <laughs> Trzymajcie się, do następnego. A, i dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie. Tam jest taki jeszcze dzwoneczek. Dajcie dzwoneczek, to wtedy jak coś wrzucimy, to dostaniecie powiadomienie, nie? To nic nie kosztuje. A uwierzcie mi, że ostatnio spotkałem człowieka, który myślał, że będzie musiał płacić, bo zasubskrybuje.